Dziś w programie o największej konspiracyjnej armii w szeregach aliantów, o nowościach wydawniczych IPN. Powiemy także, kim byli cichociemni. 14 lutego 1942 roku naczelny wódz generał Władysław Sikorski depeszował z Londynu do komendanta głównego Związku Walki Zbrojnej generała Stefana Roweckiego. Znoszę dla użytku zewnętrznego nazwę ZWZ. Wszyscy żołnierze w czynnej służbie wojskowej w kraju stanowią Armię Krajową, podległą panu generałowi jako jej dowódcy. Stanowisko pana generała nosi nazwę dowódcy Armii Krajowej. Armia Krajowa przejęła dorobek funkcjonującego od przełomu 1939 i 1940 roku Związku Walki Zbrojnej, który powstał na bazie utworzonej w końcu września 1939 roku Służby Zwycięstwu Polski. Struktury Armii Krajowej działały na terenach okupowanych przez Niemców i Rosjan.
Armia Krajowa była formacją wojskową mającą na celu walkę o niepodległe państwo polskie, walkę przeciwko okupantowi, w tym momencie niemieckiemu głównie. Sens przekształcenia Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową był trojaki. Z jednej strony chodziło o podkreślenie wobec zarówno Polaków, wszystkich obywateli II Rzeczypospolitej, jak i również sprzymierzonych państw alianckich, że w państwie polskim czy na terenie państwa polskiego toczy się w dalszym ciągu walka, że Polacy nie skapitulowali. Kolejnym powodem był fakt, iż Armia Krajowa brzmiało znacznie lepiej niż Związek Walki Zbrojnej, ponieważ była to wyższa ranga, co ułatwiało i umożliwiało scalanie organizacji mniejszych, konspiracyjnych, zbrojnych funkcjonujących na terenie państwa polskiego. Organizacji tych było setki. Często znajdowały się w nich osoby o wykształceniu, przeszkoleniu wojskowym, a zatem podniesienie Związku Walki Zbrojnej do rangi armii ułatwiało konsolidację tych sił i stworzenie jednej zwartej struktury walczącej o niepodległość państwa polskiego. Kolejnym powodem było podkreślenie, iż polskie siły zbrojne dzięki przekształceniu Związku Walki Zbrojnej w Armię Krajową składały się z trzech niejako członów. Polskiej Armii na zachodzie, Armii Polskiej na wschodzie funkcjonującej na terenie Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich i właśnie Armii Krajowej.
Najważniejszym zadaniem zarówno cywilnych, jak i wojskowych struktur Polskiego Państwa Podziemnego było przygotowanie i przeprowadzenie zwycięskiego powstania powszechnego. Pierwszy plan powstania, które miało wybuchnąć w momencie załamania się Niemiec, został opracowany w drugiej połowie 1940 roku, kolejny we wrześniu 1942 roku.
Jesienią 1943 roku w Komendzie Głównej Armii Krajowej zapadła decyzja o przekształceniu planu powstania powszechnego w plan wzmożonej akcji sabotażowo-dywersyjnej, która przyjęła kryptonim Burza. Była to akcja, która miała być jak gdyby rodzajem powstania strefowego. Miało ono wybuchać, począwszy od Kresów Wschodnich, jak gdyby w przededniu wkroczenia Armii Czerwonej. Akcja Burza była najważniejszym epizodem i najważniejszym elementem funkcjonowania Armii Krajowej, a jej takim ukoronowaniem jest Powstanie Warszawskie, wybuchłe w Warszawie 1 sierpnia 1944 roku. Powstanie Warszawskie było momentem, kiedy Polskie Państwo Podziemne najpełniej ujawniło się, zarówno struktury wojskowe, jak i polityczne. Stąd też konsekwencją tego było wezwanie nadane do poszczególnych okręgów i struktur Armii Krajowej w terenie, aby spieszyły na pomoc walczącej Warszawie. Chodziło o wzmocnienie struktur, w jakiś sposób odciążenie walczących. Działanie to było niemożliwe, ponieważ Armia Czerwona na każdy możliwy sposób starała się temu przeciwdziałać, często wyłapywała oddziały, zatrzymywała je. Dochodziło również do dramatycznych sytuacji rozstrzelania żołnierzy Armii Krajowej.
Armia Krajowa, jedyna tak duża struktura konspiracyjna w szeregach aliantów, mogła pochwalić się znaczącymi sukcesami.
Za najważniejszy wkład w działanie aliantów i w zwycięstwo aliantów należy uznać działalność polskiego wywiadu. Działalność wielostopniową i na wielu płaszczyznach, prowadzoną zarówno na terytorium okupowanej Polski, jak i poza granicami. Do najważniejszych jego osiągnięć należy zaliczyć przede wszystkim zbieranie bardzo szeroko zakrojonych informacji zarówno o produkcji przemysłowej, jak i wojskowej, zbrojeniowej niemieckiej armii, a także o planach wojennych niemieckiego wojska, m.in. o planach akcji Barbarossa, również o dyslokacji poszczególnych jednostek wojska niemieckiego, np. okrętów wojennych funkcjonujących w norweskich fiordach, a także przede wszystkim może trzeba wspomnieć o zdobyciu fragmentów broni V2, rakiety wystrzeliwanej przez Niemców tzw. Wunderwaffe, która miała pozwolić Niemcom zwyciężyć w wojnie. Udało się nie tylko pozyskać fragmenty tego pocisku, które zostały ukryte przez oddział polski przed Niemcami, ale również rozmontować go, bardzo szczegółowo opisać, w czym pomogła komórka składająca się z naukowców Politechniki Warszawskiej, a także w trakcie operacji Most przesłać te fragmenty opisane, a także gotowe fragmenty do Londynu, gdzie zostały wykorzystane przez Anglików.
Kolejnym osiągnięciem Polskiego Państwa Podziemnego Armii Krajowej było funkcjonowanie na przykład konspiracyjnego sądownictwa, które zajmowało się wydawaniem i wykonywaniem wyroków na osobach współpracujących z aparatem niemieckim. Chodzi tutaj o zdrajców czy osoby przyczyniające się do represjonowania Polaków, ale także na niemieckich zbrodniarzach. Tutaj takim klasycznym przykładem jest wyrok wykonany na generale Kuczerze w Warszawie w 1944 roku. Należy jeszcze dodać funkcjonowanie i stworzenie struktur konspiracji funkcjonującej w obozie Auschwitz, a także w innych obozach koncentracyjnych. Tutaj oczywiście najbardziej klasyczną postacią jest rotmistrz Pilecki i siatka przez niego zorganizowana, informująca o działalności zbrodniczej w obozie i dokonywanych tam mordach przez Niemców.
W momencie utworzenia Armia Krajowa liczyła około 100 tysięcy żołnierzy i oficerów. W szczytowym okresie funkcjonowania wiosną 1944 roku Armia Krajowa miała w swoich szeregach około 380 tysięcy żołnierzy. Straty poniesione zarówno w walce, jak i w wyniku represji okupantów szacuje się na 60 tysięcy żołnierzy.
Funkcjonowanie Armii Krajowej byłoby niemożliwe bez zaplecza społecznego, to znaczy oprócz tych około 380 tysięcy żołnierzy, którzy znaleźli się w szeregach Armii Krajowej, do tej liczby trzeba doliczyć prawdopodobnie może i nawet 10 osób, jak gdyby w proporcji na jednego żołnierza, które zapewniały mu różnego rodzaju wsparcie, czy to żywieniowe, czy legalizacyjne, to znaczy dokumenty, często fikcyjne, informujące o nieprawdziwych miejscach zatrudnienia. Wielu konspiratorów, czy w zasadzie zdecydowana większość, funkcjonowała na nielegalnych dokumentach, a zatem ktoś musiał te dokumenty stworzyć, przygotować, ktoś zapewniał te miejsca pracy, ktoś zapewniał żywność czy wyżywienie na przykład oddziałom konspiracyjnym, partyzanckim funkcjonującym w lasach. Często były to rodziny.
Armia Krajowa została rozwiązana 19 stycznia 1945 roku przez ostatniego komendanta generała brygady Leopolda Okulickiego, Niedźwiadka. W rozkazie skierowanym do podkomendnych polecał on dalszą pracę i działalność prowadzić w duchu odzyskania pełnej niepodległości państwa i ochrony ludności polskiej przed zagładą. Starajcie się być przewodnikami narodu i realizatorami niepodległego państwa polskiego. W tym działaniu każdy z was musi być dla siebie dowódcą, mówił generał Okulicki. Działalność Armii Krajowej przybliża wspólna publikacja Instytutu Pamięci Narodowej, Studium Polski Podziemnej w Londynie i Wojskowego Biura Historycznego Armia Krajowa w dokumentach 1939-1945.
Na portalu przystanekhistoria.pl prezentujemy artykuły o Polskim Państwie Podziemnym oraz o Armii Krajowej. Tym razem zapraszamy szczególnie do przeczytania tekstu Waldemara Grabowskiego od Związku Walki Zbrojnej do Armii Krajowej, gdzie autor skupia się szczególnie na strukturze Polskiej Armii Podziemnej. Zachęcam także do przeczytania tekstu Piotra Niewińskiego o powstaniu Armii Krajowej, gdzie autor pokazuje organizację Związku Walki Zbrojnej, a następnie przekształcenie go w Armię Krajową. W związku z 80. rocznicą pierwszego zrzutu cichociemnych do Polski prezentujemy artykuł o podporuczniku Rafale Niedzielskim. To najmłodszy z polskich skoczków, bo tylko 19-letni żołnierz Armii Krajowej. Po aresztowaniu zbiegł do oddziału Ponurego. Niestety zginął już wkrótce, bo w 1943 roku w ataku na niemiecki pociąg. Zachęcam też do pobrania pliku PDF broszury o Elżbiecie Zawadzkiej, jedynej kobiecie, która należała do cichociemnych. Nie tylko walczyła z Niemcami w czasie II wojny światowej, ale po wojnie została aresztowana przez komunistyczny reżim i skazana na 10 lat więzienia. Zachęcam do skorzystania także z innych materiałów multimedialnych na portalu przystanekhistoria.pl. Wirtualna podróż, prawdziwa historia. Zapraszam.
Mówiono o nich zrzutki, ptaszki, chomiki, ale przede wszystkim cichociemni. Żołnierze polskich sił zbrojnych, którzy nigdy nie stanęli w jednym szeregu. Za dewizę przyjęli słowa „wywalcz jej wolność lub zgiń”. Ochotnicy szkoleni od 1940 roku w Wielkiej Brytanii, a od 1944 roku także i we Włoszech oraz Palestynie. Po zaprzysiężeniu na rotę Armii Krajowej byli przerzucani do Polski drogą lotniczą. Pierwszy skok cichociemnych do Polski, czyli operacja Adolfus, odbył się w nocy z 15 na 16 lutego 1941 roku. Cichociemni mieli wzmocnić struktury AK.
Zasadniczym celem jakby wzmocnienia struktur Armii Krajowej były działania planowane w związku z mającym nastąpić powstaniem powszechnym i to miał być jakby finał funkcjonowania polskiego państwa podziemnego. Znaczy własnymi siłami przy wsparciu aliantów mieliśmy usunąć okupantów z terenu Rzeczpospolitej. I w tym celu, w celu wzmocnienia struktur Armii Krajowej przerzucano do kraju podoficerów i oficerów polskich sił zbrojnych na Zachodzie. Z kraju przesyłano do władz polskich w Londynie zapotrzebowanie na konkretnych specjalistów.
Dlatego też kilkudziesięciu cichociemnych w różnym okresie czasu oczywiście, tak jak byli rzucani w kraju, pracowało w komórkach organizacyjnych Komendy Głównej Armii Krajowej na szczeblach dowódczych, kierowniczych. Tutaj jako taką postać najważniejszą z tych struktur kierowniczych należy wymienić generała Leopolda Okulickiego, który brał udział w Powstaniu Warszawskim i następnie po upadku powstania i po pójściu dowódcy Armii Krajowej generała Komorowskiego do niewoli został jego następcą i był ostatnim dowódcą Armii Krajowej.
Cichociemni byli szkoleni do realizacji specjalnych zadań w zakresie sabotażu, dywersji, wywiadu, łączności i legalizacji, czyli podrabiania dokumentów. Inicjatorami koncepcji szkolenia specjalnego i wojsk spadochronowych gotowych wesprzeć powstanie w kraju byli kapitan Jan Górski i kapitan Maciej Kalenkiewicz, w przyszłości pomysłodawca akcji Ostra Brama i ostatni dowódca okręgu nowogródzkiego AK, poległy w walce z NKWD pod Surkontami. Ostatni lot cichociemnych do okupowanego kraju miał miejsce w nocy z 27 na 28 grudnia 1944 roku. Z okazji 80. rocznicy pierwszego skoku cichociemnych do okupowanego kraju oddział IPN w Krakowie przygotował spot Tobie ojczyzno – Cichociemni. Spot można oglądać m.in. na stronie internetowej www.krakówipn.gov.pl oraz w mediach społecznościowych krakowskiego IPN.
W 1939 roku, po agresji III Rzeszy Niemieckiej i Związku Sowieckiego, skazani na walkę w osamotnieniu Polacy przegrali, lecz broni nigdy nie złożyli. Wielu z nas wyruszyło do tworzonego we Francji Wojska Polskiego, walczącego w kolejnych latach u boku aliantów w Europie i na innych frontach. Po wielomiesięcznej, a czasem kilkuletniej tułaczce docieraliśmy do Wielkiej Brytanii lub Włoch. Do służby szliśmy na ochotnika, choć czekało nas mordercze szkolenie. Być wiernym ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej. O wyzwolenie z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary mego życia. Wreszcie byliśmy gotowi pod osłoną nocy wrócić do okupowanego kraju. Cichociemni.
Instytut Pamięci Narodowej opublikował Trzy konspiracje. Historia Aleksandra Rusina, pseudonim Rusal Mirosława Surdeja. To opowieść o losach żołnierza Armii Krajowej i konspiracji powojennej. Książka dotyka tematyki działalności obwodu AK Mielec w obszarze działań dywersyjnych i wywiadowczych, w tym rozpoznania poligonu rakietowego w Bliźnie. Autor przybliża metody, jakie w latach 1944-1956 komunistyczny aparat represji stosował wobec Aleksandra Rusina oraz żołnierzy AK, którzy służyli pod jego komendą. Album komiksowy 39 na 45 Polskie Państwo Podziemne Tomasza Bereźnickiego i Macieja Frycza to uzupełnienie serii, w ramach której ukazała się gra planszowa i aplikacja pod tym tytułem. Autorzy wybrali formę na pograniczu komiksu i innych sztuk plastycznych, wzbogaconą historycznym komentarzem. Ten sposób przekazu pozwala ująć w warstwie wizualnej nie tylko istotną faktografię, lecz także dotrzeć do nowego odbiorcy oraz rozbudzić jego wyobraźnię. Ma być inspiracją do wzbogacenia wiedzy historycznej. Po raz 20 Instytut Pamięci Narodowej przyzna Nagrodę Kustosz Pamięci Narodowej. Do 24 marca 2021 roku kandydatów do nagrody mogą zgłaszać instytucje, organizacje społeczne i osoby fizyczne. Nagroda przyznawana jest za wybitne dokonania na polu upamiętniania historii narodu polskiego w latach 1939-1989 oraz za działalność zbieżną z ustawowymi celami Instytutu Pamięci Narodowej. Wniosek należy przesłać na adres kustosz@ipn.gov.pl.